W tej chwili to...
Panie pośle, panie marszałku, Grzegorz Braun nakłaniał Stanisława Michalkiewicza, znanego antysemitę, wie pan o tym.
Co ci ludzie robią tam? Prawie nic o tym nie wiemy. Publicysta, panie redaktor.
No i antysemitę również.
Nie stygmatyzujmy ludźmi, ludzi w ten sposób.
On stygmatyzuje ludzi. To pan Michalkiewicz stygmatyzuje ludzi, wskazując na duże nosy i tak dalej też. Proszę, proszę, no właśnie, jest publicystą, antysemitą.
Nie gryzie się w język. Ja nie mówię, że jest publicystą głównego nurtu, natomiast nie stygmatyzujmy ludźmi.
W każdym razie,
Zostawmy Żydom określanie, kto jest antysemitą. Być może już nie ma potrzeby, żeby w ten sposób kogoś nazywać. Mi też ostatnio ambasador Izraela zarzucił...
no może pan nie, ale pan jako wolnościowiec, proszę nie odbierać mnie też wolności, żeby nazwać to po imieniu, co robi pan Michalkiewicz.
Mi też ostatnio ambasador Izraela stwierdził, że zarzuci antysemityzm, dlatego że skrytykowałem zbrodnie wojenne w Izraelu, ale to chyba nie jest podstawa do tego, żebyśmy się etykietkowali jako Polacy.
Namawiał Grzegorz Braun pana Michalkiewicza, by stworzył z nim komitet do Parlamentu Europejskiego konkurencyjny do Konfederacji.
To nieprawda.
Powiedział to, powiedział o tym dzisiaj, nieprawda? Powiedział o tym dzisiaj w Radiu Z Sławomir Mentzen. I że powiedział jeszcze, że nie jest zachwycony tą konkurencyjną do Konfederacji działalnością posła Brauna. A pan?
Ja wielokrotnie namawiałem również Stanisława Michalkiewicza na start w wyborach. Uważam, że brakuje ludzi odważnych i popularnych.
Chodzi o konkurencję do Konfederacji w tym przypadku.
Ja namawiałem nie do robienia konkurencji, tylko do wspólnego <laughs> działania. Uważam, że brakuje ludzi odważnych z popularnością w polskiej polityce, natomiast pan Stanisław Michalkiewicz wielokrotnie odmawiał, usprawiedliwiając się swoim wiekiem i że to już nie te lata.
Ale ja pytam o pana posła Brauna, czy... Rozumiem, to zostawmy, ale czy pan poseł Braun to jest uczciwe, że poseł z klubu Konfederacji takie ruchy polityczne wykonuje za państwa plecami?
Ja nie wiem, czy za naszymi plecami, jeżeli to wiemy, to dlaczego za plecami? No.
Bo to nie wiemy przecież od niego.
W Konfederacji są trzy partie polityczne.
Nie... Czyli to też panu nie przeszkadza, a nie przeszkadzało również...
W, konf- w Konfederacji są trzy partie polityczne i pewne rzeczy robimy razem, pewne rzeczy robimy osobno.
Tak, tak, ale są państwo jedną konfederacją, jednym klubem. Tak jest. Na przykład osobno również robi Grzegorz Braun to, że popierał inne, innych kandydatów niż Konfederacja wystawiała w wyborach samorządowych. Tak było w kilku miastach.
To nie tylko Grzegorz Braun, podobnie robiłem ja i oczywiście i podobnie robił Sławomir Mentzen i Nowa Nadzieja.
No, na przykład w Warszawie. Pan też tak robił? Jak to? Nie Konfederację państwo popierali?
W niektórych miastach popierała cała Konfederacja, niektórych ludzi, a w niektórych nasze partie składowe.
To jakaś straszna nielojalność chyba.
Nie, dlaczego? To się nazywa pluralizm. Mamy trzy partie, każda ma pewną autonomię.
Zaraz mi pan powie, że Platformę pan popierał.
Gdybyśmy mieli, gdybyśmy mieli w każdej sprawie identyczne zdanie, to niepotrzebne byłyby trzy partie, tylko byśmy mieli jedną.
Dobrze, może to są drobiazgi, ale
Natomiast zachęcam do zaproszenia Grzegorza Brauna, bo widzę, że panią redaktor bardzo interesują jego opinie i on na pewno chętnie tu przyjdzie i wyjaśni swoje, swoje wypowiedzi.
nie do końca bym to tak ujęła, jak pan to ujął, ale rozważę tę sugestię. Natomiast...